Yo, z tej strony ja, z tamtej strony wy, a to tym razem nie jest Liga Legend i gierki supportami, <laughs> tylko gra, która ma turbo, turbo hype. Jeżeli widzieliście, oglądacie YouTubka, śledzicie, to możecie wiedzieć, że to jest Fall Guys. Jakby gra majstersztyk jak dla mnie. Nie wiem, jak długo będzie miała taki hype, bo generalnie trochę się boję o jej rozwój, to znaczy dodadzą parę leveli, no zobaczymy. Ale gra jest super, jakby jeżeli kojarzycie takie azjatyckie teleturnieje, kiedyś, dawno, dawno temu w telewizji leciały, gdzie oni tam biegli przez błoto, przez drzwi przelatywali, drzwi były fejkowe, no turbo zajawa w ogóle i mega, mega fun. No i co? I ta gierka mniej więcej na tym polega. Mamy różne konkurencje, mamy 60 osób na początek i co etap jakaś część osób jest eliminowana. No i co? Ja też dopiero zaczynam, dopiero się uczę. Jeszcze mi średnio idzie. No zobaczymy, zobaczymy. Lecimy, jesteśmy sobie takim wilkołakiem, wilczkiem, nie wiem. I próbujemy. No generalnie tu jest turbo młyn, nie? Zobaczcie, co się dzieje w ogóle. Co tu się dzieje? Dobra, pięknie, pięknie, ale ładnie nam poszło, ładnie. Dobra, teraz żeby te kulki tutaj w miarę ominąć. A, idziemy tu. Dawaj, dawaj, dawaj. A, dobrze, dobrze, dobrze. Pyk. I zepsułem. Nie, może nie, może nie. Super. Dobra, ładnie idzie, ładnie. Żeby mi teraz nikt nie wypchał. No, bo tu też można wypychać, nie? Takim scumbagiem. O, właśnie, takim scumbagiem można być. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy dołem. Nie, please. Dobra, super, super, super. Jeszcze nie wszystko stracone, nie wszystko stracone. Co prawda cała chmara ich tu leci. A nie wiem, co to jest. Zapominam, zawsze tu trzeba skoczyć. A, kurde. Dobra. Czy mi się uda? 8 na 12. 13, 15. Tak, lajtowo, pięknie. 21 miejsce bodajże. Tak jest. Także przechodzimy do drugiego etapu. Tak jak tu widzicie, jest taka plansza i tutaj sobie spadają ci, którzy zostali wyeliminowani. My oczywiście zostaliśmy tutaj Fall Guy 3724. No i idziemy do drugiego etapu. Jest nieźle. Czasami bardzo długo szuka tych mapek. Ale twórcy gdzieś tam pisali, że mają problemy z serwerami, nie? No w sumie się nie dziwię, bo chyba nikt się nie spodziewał takiego hype'u. Okej, tej mapki jeszcze nie grałem. Wiem, o co chodzi, ale nie grałem. Na telebimie pojawia się owocek. I tutaj na tych polach też się pojawiają owoce. I teraz musimy zapamiętać, gdzie są jakie owoce, bo musimy tam przeskoczyć. W sensie tam, o, arbuz, arbuz, o Boże. Jabłka. Kurde, nic nie pamiętam. Jabłka, arbuz. Aha, arbuz, a tu jabłko. Dobra, bo są dwa tylko na początek chyba. Co my tam mamy? Tu jest...
Boże. Arbuz, tu jest arbuz. Tylko że mnie nikt nie wypchał teraz. Dobra. O nie! No właśnie, widzicie, bo oni wypychają, nie? A winogrona, pomarańcza. Dobra. Banan. Okej. Banan, winogrona, pomarańcza, arbuz. Chyba. Kurde. Co będziemy mieli? Halo? Chyba tu. Nie jestem pewien, ale chyba tak. Dobra. Okej. No jest coraz trudniej, nie? Bo jest bardzo... Coraz więcej kombinacji, wydaje mi się. Arbuz, wisienki, banany, wiśnia, pomarańcza. Boże. Wiśnia, pomarańcza, arbuz, banan. Dajcie mi coś, co jest koło mnie. O Boże. Nie pamiętam. Tutaj chyba, ale nie wiem. Tak. Huh. Nie jest źle z moją pamięcią. Nice. Qualified. No i pięknie, widzicie, mamy to. Jakoś się udało, ale powiem wam, że to jest intens, nie? Tak o, jak gramy teraz, jest godzina koło drugiej w nocy. To nie jest takie proste dla mózgu. No i dobra, bye bye mordeczki, bye bye. Ogólnie gierki są turbo szybkie, nie? Bo tu macie parę krótkich etapów i to jest mega fajne. Nie udało mi się chyba jeszcze nigdy dojść do trzeciego etapu. Do czwartego na pewno mi się nie udało, do trzeciego nie wiem. Team Tail Tag. A, ojejku. Nie mam pojęcia, co to jest. Trzeba coś przejmować, ale co? No dobra, skaczemy tam, zobaczymy. Co tu chodzi? Co to mam wziąć? Nie, nie wiem co. Ojejku, nie mam pojęcia, co tu chodzi. Co tu się przejmuje? Kurde, o, coś tu ma. Jakieś ogony, ale skąd on te ogony bierze? Bardzo bym chciał wiedzieć. Nie mam niestety pojęcia, skąd on wziął ten ogon. Liczę trochę na farta, że mi Timek to wykieruje, nie? Bo nie, no raczej... O, mamy. Keep your tail. Okej. I co, mam to? Okej, mam to. Po cztery wszyscy mają, w ogóle cztery drużyny to są. Dobra, ja uciekam. Ja myślę, że jak pouciekam trochę. O, zabrał mi. O ty. Zielony. O nie, to jest zielony. Niebieski? Kurczę, kto go ma? Miałem go. Nie mam. Ojejku, oni mają 6, nie? Co tu się dzieje w ogóle? O, ten koleś ma. On tutaj cheatuje. Dobra, gonimy go, gonimy, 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 gonimy. O, to jest mój. Kurde, bardzo. Jest niebieski, ma. Daj go, daj go, dawaj go. Dawaj ten ogon. Da, o nie. Dawaj ten ogon, typie. Zielony też. Kurde, tu dwóch z ogonem biega.
O, to też jest intensywne. W ogóle ta gra jest intensywna. Boże. O, mamy to. Dobra, 6. O, zielony. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Uciekam. Dobra, uciekamy. Nara, nara. Uuu, nara. Ile jeszcze czasu? 13 sekund, Boże. Ale mamy drugie miejsce. Nie, zaraz. Kurde, tu 4 drużyny są. Dobra, 4 sekundy. Jeżeli nam się uda to tak utrzymać. Dobra, 6 mamy. Wygramy. Tak jest! Qualified. Super. Ej, w ogóle pierwszy raz dochodzę do czwartego etapu. Ja nie wiem, czy czasami czwarty etap to nie jest finał. Może nie, może 5 jest. 33, ile zostaje? 24, nie, to myślę, że jeszcze są dwa etapy. No nic, zobaczymy, zobaczymy. Wow, dobra giera, nie? Po prostu <laughs> wczuta jak nic w to. Co my tu mamy? Jump Club. Okej, wiem co to jest. To nie jest trudne. Tylko że to pewnie... No, zaraz jak ktoś wypchnie pewnie jakiś frajer. W papę bity. Dobra. Ogólnie wydaje mi się, że tu nie ma sensu biegać, bo ludzie tu biegają. Ale po co? Ja nie chcę tu biegać. Okej, dobra, trzeba biegać, rozumiem. Bo one się zrównują. I tak, bo one różną prędkość mają, nie? I wtedy trzeba biegać. Dobra. Żeby czasami jak podskoczysz, nie pizgnęła cię ta różowa tuba. Dobra, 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 dobra. Up. O właśnie, o tym mówiłem, nie? Znaczy teraz akurat na odwrót, ale generalnie o to chodziło. Że one mają różną prędkość. Oho, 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 oho. Dobra, mamy to. Dwóch dopiero wyeliminowanych, Boże. O nie. O, zaraz trzeci będzie. Vanish. Dobra, o nie. No właśnie. Dobra, jeszcze się udało. Dobra, mamy to, mamy to. 5, 6, 7. Blisko, blisko. Blisko. 7. Wow, ale to zapieprza już. 8. O, tak, udało się, pięknie. Mamy to, mordeczki, mamy to. Ej, wiecie co jest najlepsze, że grałem <laughs> przed nagrywaniem i grałem w to i byłem takim lamusem największym, a teraz mi tak ładnie idzie. Właśnie, chyba dla was się tak staram, nie? Dla tych 4 osób, które to oglądają. Aha, czyli tą koronkę trzeba. Nie, no to ja pierwszy tu nie dobiegnę raczej. To raczej nie ma co liczyć. No dobra, próbujemy. Kurczę. O co tu chodzi? Dobra, biegnę tędy. Pokazuje mi, że tutaj to tu biegnę. Nie, to było bez sensu. Myślałem, że to jakiś speed będzie czy coś. Jakiś buścik. No nie, nie, no nie ma... O, właśnie. Nie ma szans, że pierwszy dobiegnę. Ale uważam, panowie i panie, że to jest super wynik i tak.
No, eliminated. No jakby tutaj nawet nie liczyłem na wygraną, nie? Dobra, lecimy dalej, lecimy. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Generalnie te mapki się zmieniają, jest tych mapek trochę. Ta już chyba była. W sensie tą już jakby w tym odcinku widzieliście. Nie ma znaczenia, one się powtarzają, jakby pewnie będzie ich dużo więcej z czasem. Gra jest nowa, nie wiem, kiedy ona wyszła, ale kilka dni temu. Do tygodnia maksymalnie. Nie wydaje mi się, żeby nawet tydzień miała. Pewnie ma z 4-5 dni. O, dobra, chowamy się. Oj, ale się wbiłem głupio. Chodźmy tu. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Ten pierwszy etap raczej jest prosty, bo tutaj dużo ameb gra, które kompletnie nie ogarniają tej gry. Najgorzej właśnie jak pierwszy etap się trafi jakieś te seesaw albo coś takiego, bo tam dużo zależy od ludzi, nie? <laughs> Ci ludzie są bardzo często po prostu takimi kretynami, że pff, a. Dobra, to trzeba pamiętać. Okej, pyk, pyk, pyk. Dobra. Nie no, spokojnie się zakwalifikujemy chyba, co? O nie, o nie, o nie. Dobra, mamy to. 30. Albo 31, bo 30 to chyba przede mną się zakwalifikowało. Round over. Dobra. Tak jest i teraz mamy to seesaw i o tym właśnie mówiłem, nie? Że tutaj po prostu ludzie to są takie ameby. Jakby ludzie nie ogarniają, jak to działa. I biegną na jedną stronę, wypierdalają się, Boże. Zresztą zobaczycie. Jakby tu jest ładnie, nie? Na początku środeczkiem, środek. O i tutaj zaczyna się, patrzcie co za... Ech. Dobra. No. Tutaj bardzo dużo zależy od ludzi. A, idziemy tu. Szybko, szybko, szybko. Tak jest, mamy kurczaczek tam wyeliminowany, nara typie. Ech. No, dawaj. Jest, pięknie. Pyk. I tutaj szybki skok i lecimy na checkpoint. Dobra. Idzie jakoś, nie? Idzie nieźle. Powiem wam, że jeszcze tak dobrego seesawa chyba nie miałem. W sensie, nie chodzi o mnie, ale... O nie, dobra, zaczyna się. Zbyt szybko pochwaliłem, nie? Dzbany. Dobra. Pyk, lecimy. I teraz na niebieskie? Pyk, lecimy. Teraz czekamy na różowe. Czy tam jakie to jest? Patrzcie, co oni robią, no. Dobra. Czy się uda? Czy się uda? Tak jest, mamy to. O, tu muza w ogóle jest w tej grze, nie? <laughs> To jest w ogóle, ta gra cała jest dziwna. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie. Nie, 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 nie. Aha, tak mnie nie zrobicie. Lecimy na niebieskie. Dobra, mamy to. O nie. Nie, no co za dzbany. Dobra. Mamy to. No co za typ.
Uff, dobra, <laughs> jeszcze chciałem się pobawić na koniec i bym zjebał, nie? Co to było w ogóle? Rock and roll. Okej. Tego za bardzo nie ogarniam. To znaczy, wiem, że trzeba pchać tą piłkę, ale to jest takie mech. Nie podoba mi się ta mapka. Znaczy jakby sam koncept mi się nie podoba, nie? Nie wiem, czy mamy tutaj skakać, czy mamy to pchać po prostu. No. Dobra, dobra, lecimy, panowie, lecimy. Właśnie, o, ładnie rozpędzona piła. Dawaj. Dobrze. Na razie nie jesteśmy ostatni. O. To jest ważne. O, już będziemy ostatni chyba. Dobra, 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 dobra. Dawaj to. Mordo. Skocz tam. Dawaj go. No, dobrze, dobrze, dobrze. Mamy to, mamy to, mamy to, ale jesteśmy ostatni. I chyba mamy po giereczce właśnie. No i nas tu pchają, nie? Właśnie, ja nie wiem, czy my powinniśmy. Dawaj! Dawaj! O, eliminated. Dlatego tego nie lubię. Jakby dwa razy w to grałem, dwa razy przegrałem, bo tutaj nas atakują, a w sensie ci, co wepchną, atakują jedną z drużyn i zazwyczaj to jestem ja. Właściwie dwa razy to grałem i dwa razy to byłem ja, także. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Jeżeli podobało wam się Fall Guys, zostawcie łapkę, zostawcie subika, zostawcie dzwonka. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało. Możecie napisać coś ładnego. No i co? Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Zachęcam do śledzenia odcinków z ligi, z Fall Guys i myślę, że jeszcze z innych gierek. I co? Trzymajcie się. Hej!